Cześć, mam na imię Krzysiek i serdecznie witam na moim kanale. Po zakończeniu któregoś maratonu w Rucianem miałem okazję rozmawiać z koleżanką, która no bardzo narzekała, że no nie ma paluszków do pianina, do noszenia. I jak potrzebuje zdemontować kółka, wypchnąć z nich na koniec łożyska, to potem ją palce strasznie bolą. W związku z powyższym jeździ tak długo, aż ten sprzęt jej padnie. Na którymś z portali społecznościowych, na grupie dla rolkarzy, przeczytałem też, że ludzie mają problem z odkręceniem śrub, którymi są przymocowane kółka do szyny. Dlatego postanowiłem podpowiedzieć kilka technologii, jak można wyjąć kółka, wypchnąć z nich łożyska, włożyć łożyska z powrotem i nie zepsuć sobie rąk. A poza tym, w jaki sposób można przykręcić śruby do szyny, tak żeby w przyszłości nie mieć problemu z jej demontażem. Zapraszam do oglądania. Żeby odkręcić łożysko, trzeba użyć odpowiedniego narzędzia. Mamy co najmniej kilka standardów. Możemy mieć klucz sześciokątny, nie wiem jak to dokładnie pokazać, żeby było na, na zdjęciu widoczne. W każdym razie przekrój klucza może być sześciokątny, albo przekrój końcówki klucza to może być taka gwiazdka, to jest klucz typu Torx. Na główce śruby znajdziemy bardzo przydatną informację. I love skates. Nic bardziej nie pomaga w doborze klucza niż taka informacja. Żeby jeszcze nie było zbyt prosto, to producenci na rynek amerykański robią w systemie calowym, a na rynek europejski w systemie metrycznym, więc nawet gdyby tutaj jakieś informacje były podane, to trzeba jeszcze się upewnić, czy chodzi o rozmiary klucza podane w systemie calowym czy metrycznym. Dlatego najbezpieczniej jest skorzystać z narzędzia, które było dołączone do rolek. Wadą tych narzędzi jest to, że producenci oszczędzają i te narzędzia są słabe. Ratuje nas to, że tak naprawdę te śruby są dokręcane z bardzo niewielką siłą. Śruby w aluminiowych szynach to jest rząd dwóch niutonometrów, Szyna jest mocowana z trochę większym momentem, więc jeśli śruby nie zapiekły się, nie ma najmniejszego problemu z odkręceniem przy użyciu narzędzi fabrycznych. Co zrobić, żeby śruby się nie zapiekały, to powiem podczas zakładania kółek. Na razie bierzemy się za demontaż. To jest akurat klucz, który był w komplecie razem z szyną, więc będzie pasował do mojej śruby. Wkładam klucz starannie, głęboko klucz musi dojść do końca, tak żeby nie było takiej sytuacji, że klucz tylko troszeczkę chwycił i podczas odkręcania będzie wyskakiwał, bo wtedy jest ryzyko uszkodzenia śruby. Klucz musi wejść do końca, dlatego śrubę trzeba tutaj bardzo starannie wyczyścić przed odkręcaniem, bo w czasie jazdy tam się miał prawo zebrać jakiś piach, błotko. Wkładamy klucz do końca. Spokojnym, zdecydowanym ruchem w kierunku odwrotnym do ruchu wskazówek zegara. Problem mają używający zegarków elektronicznych. Ale odkręcamy. I po kolei ten sam manewr z każdą kolejną śrubą. Odwrotnie niż słoneczko przemieszcza się po horyzoncie. Albo jak ktoś woli, odkręcamy śrubę w lewo i odkręcamy ją do końca i wyjmujemy kółeczko. To samo robimy z pozostałymi. Wykręcamy śrubę do końca, wyjmujemy, kółeczko wypada. I tak z pozostałymi kółkami. Po wyjęciu koła dobrze jest lekko przetrzeć, żeby zebrać z nich ten grubszy brud. Będzie się przyjemniej pracowało. Po wyjęciu łożysk i tak koło będę musiał umyć, bo nie jestem w stanie tego wszystkiego ładnie doczyścić. Podobnie trzeba zrobić ze śrubami. Śruby też trzeba dokładnie wyczyścić.
Chociaż na nich akurat jest najmniejsza szansa, że się jakiś brud zbierze. Przechodzimy do wyjmowania łożyska. Łożysko najbardziej lubi być wyjmowane wzdłuż swojej osi. Jeśli gniazdo łożyska jest wykonane ze sztywnego materiału, na przykład metalowe, tak jak to mamy w samochodach, w rowerach i tak dalej, to jest to w zasadzie jedyny sposób na wyciągnięcie łożyska. Do tego celu potrzebujemy mieć odpowiednie narzędzie do nabycia, jak to się ładnie mówi, w dobrych sklepach rolkarskich. Narzędzie działa w taki sposób, że musimy chwycić te dwa zęby, które tutaj są, ścisnąć je, wprowadzić do wewnętrznej tulei łożyska. Tą stopką opieramy na zewnątrz łożyska o koło i przyciskamy dźwignię i łożysko jest już na zewnątrz. Wyjąłem łożysko. W środku jest tuleja, drugie łożysko. Najwygodniej jest nacisnąć palcem na tuleję i drugie łożysko nie wyszło. Jeśli nie udało mi się wycisnąć palcem, mogę skorzystać z czegoś, co mi pomoże. Na przykład mogę użyć tego klucza, który był w komplecie. Już ten nacisk jest bardziej skuteczny. Wypchnąłem drugie łożysko. Mam jeszcze tutaj tulejkę dystansową, która była między tymi łożyskami. Jeśli jesteś szczęśliwym posiadaczem takiego fajnego narzędzia, które bardzo się przydaje, dlatego że przede wszystkim jest tutaj klucz dynamometryczny, którym mogę sobie ustalić, z jaką siłą dokręcę później śruby podczas montażu. To narzędzie ma jeszcze takie, taką sprytną końcówkę, która bardzo ułatwia wyjmowanie łożysk. Wystarczy włożyć do wewnętrznej tulei łożyska, nacisnąć i łożysko zaczyna się wysuwać. I wyszło. Jeszcze raz z drugiej strony.
Jest ostrość, jest. Do łożyska wkładam końcówkę, chwytam mocno koło i zaczynam naciskać. I przy każdym naciśnięciu łożysko odrobinę się wysuwa, po dwóch, trzech ruchach jest moje. Wyjście trzecie. Jestem zawściekłym przeciwnikiem kupowania narzędzi specjalistycznych, no ale jakiś klucz ampulowy mam, bo przecież czymś musiałem to odkręcić. Więc wkładam ten klucz do wewnętrznej tulei łożyska na tyle głęboko, żeby zaczepiło o wewnętrzną, tą schowaną w środku krawędź tulei i naciskam pod kątem. Łożysko, jak widać, zaczyna się wysuwać. Mogę sobie obrócić, znowu nacisnąć. O, proszę zobaczyć. Już trochę zaczęło wychodzić. Więc naciśniemy jeszcze raz. I już jest moje. Tulejka. Spójrzmy na to z drugiej strony. Wkładam klucz. O, teraz nie mam tulejki. To będzie łatwiej widać. Muszę ten klucz włożyć tak, żeby on tutaj oparł się o wewnętrzną krawędź. Jak jest tulejka, i tak nie jestem w stanie głębiej tego włożyć. I podczas naciskania, o tak będzie lepiej. I podczas naciskania widać, jak tutaj łożysko zaczyna się wysuwać milimetr po milimetrze, aż wyjdzie całkiem. I teraz zaczynam od włożenia pierwszego łożyska w koło. Staramy się ułożyć równolegle, nacisnąć równomiernie z obu stron. Weszło. Powiedziałem, że nie jestem miłośnikiem gadżetów? Kłamałem. Skoro ustaliliśmy, że łożyska najbardziej lubią być przesuwane wzdłuż osi, to przyda się kolejny gadżet do montażu łożysk. W komplecie z łożyskami były takie tulejki, także łożyska są dosyć wypasione, a tulejki wyglądają dużo biedniej od tych, które sobie zdemontowałem. Ale wrzucam sobie taką tulejkę. Zakładam, że producent wiedział, co robi. Wkładam sobie drugie łożysko. No skoro kupiłem gadżet za furę pieniędzy, no to grzechem byłoby z niego nie skorzystać. Lekko dociskam. Łożyska weszły na swoje miejsce z obu stron.
Kółeczko uznajemy za zmontowane. Jeśli nie masz ochoty kupować gadżetów, to w tej chwili pokażę sposób, jak można założyć łożyska bez użycia narzędzi. W większości przypadków otwór, który jest w kółku, jest na tyle, materiał, z którego jest wykonane kółko, jest na tyle elastyczny, że możemy włożyć łożysko i wcisnąć je palcami. Jeśli by okazało się, że w Twoim przypadku jest trochę gorzej, wkładamy tulejkę, żeby nie było. I załóżmy, że łożysko zostało włożone tylko trochę. Można sobie pomóc w ten sposób, że zawsze znajdzie się jakiś przedmiot okrągły, może to być moneta, jakaś tulejka. Tutaj mam jakąś tulejkę, która mi została z monocykla. I opieramy to sobie o podłoże i naciskamy. Wykorzystanie masy własnego ciała pozwoli zastąpić bardziej złożone narzędzia i mamy łożysko na swoim miejscu. I teraz but czeka na swoje kółeczka. Zaczynamy zakładanie kółek. Od czego? Oczywiście od złapania ostrości, bo inaczej będziecie figę widzieli. Skoro złapałem ostrość, tak mi się przynajmniej wydaje, wkładam koło na swoje miejsce. A muszę trochę sobie przytrzymać palcem. W oś wkładam śrubę, odpowiedni kluczyk. Zmieniamy kąt, żeby było lepiej widać. I zgodnie z kierunkiem ruchu wskazówek zegarka, albo jak to woli w prawo, zaczynam wkręcać śrubę. Nie wkręcam jej do końca. Dlaczego? Obiecałem, że zdradzę tajemnicę, co zrobić, żeby nie zapiekały się śruby. Żeby przejść do tego tematu, muszę pokazać jedną rzecz. W sklepach Z częściami metalowymi w sklepach motoryzacyjnych możemy kupić coś, co się nazywa zabezpieczenie gwintów. Można też spotkać to pod nazwą kleje do gwintów, lakiery do gwintów. Producenci są różni. To ma drugorzędne znaczenie. Najważniejsze jest to, co tutaj przeczytamy. Średnia siła. Te kleje do gwintów produkowane są najczęściej w czterech siłach. Najsłabszy możemy użyć, dlatego że nie spowoduje zaklejenia się gwintu na amen. Średnia siła, czyli niebieski kolor, bo niebieskim kolorem są oznaczone te kleje i sam klej ma kolor niebieski. Daje troszeczkę lepsze trzymanie gwintu, ale jeszcze daje się odkręcić. Dwa mocniejsze rodzaje, czyli klej czerwony i czarny, nas nie interesują, dlatego że klej czerwony da się odkręcić dopiero po nagrzaniu połączenia do temperatury ponad trzysta stopni, co akurat w przypadku rolek nie wchodzi w grę, a klej czarny nie, nie daje się odkręcić w ogóle. Więc zaopatrzony w taki klej, profesjonal, no proszę, nawet nie wiedziałem, że jestem taki profesjonal. Biorę się do dalszych czynności. Pamiętamy o tym, żeby klej przed użyciem wstrząsnąć. Leżał w sklepie, sam nie wiem jak długo, więc żeby nie było niespodzianki, trzeba go dokładnie wstrząsnąć. Odkręcamy i teraz dzieje się magia. Nie wkręciłem, tak jak pokazałem przed chwilą, śruby do końca, po to, żeby mógł tutaj zapuścić kropelkę kleju. Tak jak mówiłem wcześniej, klej oprócz tego, że ma wszystkie oznaczenia niebieskie, żeby ktoś niechcący się nie pomylił, to jeszcze sam preparat jest niebieski. Wpuszczamy tutaj kropelkę. Ważne jest, żeby tego kleju nie wpuścić gdzieś tam na łożysko, bo jak on się dostanie do wnętrza łożyska, no to może być słabo. Ale wpuściłem tutaj kropelkę. Jest kropelka. No i teraz wracamy Do śruby włożę tutaj kluczyk, żeby było widać, że dokręcam, a z drugiej strony nas interesuje, co się będzie działo z tym klejem. W momencie, kiedy jest ostrość, jest. No i wzięło i wypadło. W momencie, kiedy jest ostrość, zaczynam dokręcać. No i widać, jak tutaj po tym gwincie zaczyna nam się rozprowadzać kropelka kleju. Jest, jest kropelka, tak. Dokręcamy. Nie chcemy, żeby nam się cała rolka zaciapała, więc trzeba to zebrać wcześniej przygotowaną szmatką, czy w moim przypadku ręcznikiem papierowym. Tyle kleju, ile potrzeba, to zostało wewnątrz gwintu. I po co ja to wszystko zrobiłem? Klej wypełnia szczelinę, która jest pomiędzy płozą a śrubą i zapobiega dostawaniu się tam wilgoci i innego paskudztwa. To jest jedna rzecz. A druga rzecz, zwiększa tarcie pomiędzy śrubą a gwintem w szynie. Dzięki czemu ta śruba nie będzie miała tendencji do łatwego odkręcania się. Dlatego ja lekko tylko dokręciłem tym kluczykiem. Kluczyk o regulowanym momencie dokręcania dowolnej firmy. W instrukcji obsługi przeczytałem, że ta szyna najbardziej lubi być dokręcana z momentem dwa niutonometry. Nie radzę nikomu sprawdzać, czy lepiej będzie z większym momentem. Łapię głęboko, jak to żeśmy wcześniej ustalili, i zaczynam dokręcać. Śruba dokręca się elegancko i w pewnym momencie pyk, klucz dalej już nie dociąga. Na kluczu jest ustawiony odpowiedni moment. Jeśli bym ustawił moment większy, dwa, cztery niutonometry, to moment, w którym klucz puści i przestanie dokręcać, będzie większy. Jak będzie za duży moment, to puści też gwint, więc nie radzę eksperymentować z dokręcaniem z dużym momentem. Gwint jest zabezpieczony przed, zabezpiecz- przed zapiekaniem. Nie powinienem mieć później najmniejszego problemu z odkręcaniem tej śruby, a sama też się nie odkręci. Dla utrwalenia tematu łapiemy ostrość na drugim otworze.
Wkładam tutaj drugie kółeczko. Wytarta śruba, śruba musi być czyściutka. Odpowiedni kluczyk. W moim przypadku to jest Torx jakiś tam, nie pamiętam rozmiaru, ale pasuje, bo był razem z szyną kupiony. Lekko łapie. Zabezpieczenie gwintu, czyli kropelka. Kropelka to znaczy kropelka, tutaj nie szalejemy. Nie ma potrzeby. Śruba wchodzi, rozsmarowuje ten preparat po gwincie. Nadmiar wychodzi na zewnątrz. Jak już wyszedł na zewnątrz, to biorę ręcznik papierowy, wycieram nadmiar kleju, bo nie chcę, żeby mieć całą rolkę zapapraną dookoła. Odwracamy. Klucz dynamometryczny ustawiony na dwa niutonometry, bo tak producent kazał. I dokręcamy bez ryzyka, że dokręcę za słabo, albo co gorsza, że urwę gwint w szynie. Trochę by bolało, gdybym musiał to potem naprawiać. I tym sposobem mamy dwa kółeczka zamontowane. To zostało mi jeszcze tylko sześć do zamontowania. Jak widać, wymiana kół może potrwać dosłownie kilka minut i bez większego problemu można sobie poradzić, nie używając żadnych specjalistycznych i skomplikowanych narzędzi. Jedyne narzędzie, do którego bardzo namawiam, to klucz dynamometryczny. Materiał, z którego wykonana jest szyna, jest delikatny, jest go niewiele, bardzo łatwo można zerwać gwint. Nie polecam, szyny są drogie. Jeśli jesteś już w tym miejscu, to jest mi bardzo miło. Serdecznie dziękuję za obejrzenie tego materiału. A jeśli masz jakieś swoje pomysły, rzeczy, o których tutaj nie wspomniałem, to bardzo proszę o umieszczenie takiego zapisu w komentarzu i zapraszam do oglądania moich innych filmów.